W dzisiejszym odcinku wraz z Didi wejdziemy do strasznych portali Cia Eater. Ale, Szarki, ja nie chcę wchodzić do tych portali. One są mega straszne i przerażające. Co jeżeli, my będziemy tymi postaciami przed Cia Eaters i on nas zje? Tego nie przewidziałem. Faktycznie to możemy być my. I mam nadzieję, że jednak nas nie zje. Ale musimy już to zrobić. Dlatego, Didi, ja pierwszy portal, do jakiego chciałbym wejść, to chyba ten. Bo on wygląda mega przerażająco. No właśnie, powinniśmy go zostawić na sam koniec. Dlaczego zawsze zaczynamy od tych najstraszniejszych na początku. Żeby mieć to już za sobą. Przecież to jest właśnie bardzo dobry pomysł, Didi. No dobra, skoro mówisz, że najgorszy na sam początek, to wchodzę do tego portalu. Jest, nie muszę wchodzić tam! Ej, musisz tam wejść! Czemu to jest nieotwarte? Widzowie! Jak mogliście nie zostawić łapki w górę? No błagam was! Przecież chyba chcecie, żebyśmy weźli do tego portalu i zobaczyli, co się w nim znajduje. Dlatego widzowie teraz łapka w górę i tam wchodzimy! Weszliśmy do tego portalu i tutaj znajduje się historia bodajże o CIA! ITER. Dlatego. Musimy to sprawdzić. Pewien rybak udał się na wyprawę po oceanie spokojnie, łowiąc sobie ryby. No, ja nie byłbym spokojny łowiąc ryby na takim ciemnym oceanie. A Zwłaszcza, że jest pewnie jakiś storm. Ej, chwila, gdzie jest ten rybak? Jego tutaj nie widzę. Bo my widzimy jego kamerę, Didi, no i zobacz na to, czy ty byś chciał naprawdę w takim sztormie tutaj pracować. Ja w ogóle bym nie chciał pracować na oceanie. się mega boję oceanów. Ja to samo nienawidzę oceanów. No ale dobra, czekaj. E, on w takim razie udał się na wyprawę łowiący ryby. Więc chyba nic złego nie mogło mu się przytrafić Zobaczmy dalej Ale zaczęły być tak wielkie, że co chwilę wpadał pod wodę W straszną ciemność O faktycznie on jest pod wodą I faktycznie jest tam straszna ciemność Tam nic nie widać, jak on ma się niby odnaleźć pod wodą Nie mam pojęcia Ja nie mogę, no to fajny rybak Chyba wiedział na co się pisze Ale dobra, to na razie nie jest nic takiego strasznego Zobaczmy dalej Podali zobaczył, że coś zaczyna się zbliżać I było to coś bardzo wielkiego I faktycznie jest bardzo wielka noga jakaś tutaj Albo ręka, Didi, tylko co to może być? Bo ja szczerze nie mam pojęcia To jest jakieś tornado Faktycznie to wygląda jak tornado Nie wierzę, że tornado na oceanie udało mu się spotkać Zazdroszczę mu, zobaczmy dalej Nagle zaczął podpływać i okazało się, że to jest y Co to jest? Didi, to wygląda jak wielki jakiś śluz Co to jest, Didi? Wiem, na pewno to nie jest żaden tornado Ani żadna ręka i noga Właśnie, to... Ej, nie, no ręka to może być, Didi Tylko ja nie wiem, co to może być w takim razie tak naprawdę Ej, dobra, chyba musimy sprawdzić ostatni obrazek. Wtedy pojawił się CIA Eater, i legenda głosi, że dalej gdzieś grasuje. Nie, nie ma opcji, że ja wejdę teraz do żadnego oceanu. Przecież, jak on tam jest, to co zrobi? Zje nas! Dokładnie, od nas po prostu zje. Dobra, Didi, musimy stąd uciekać. A więc, Didi, to była naprawdę straszna historia. Mniej więcej wiemy, kto pierwszy znalazł na świecie CIA Eater. I on jest taki ogromny. A wiesz co, ja do niego wejdę, a ty musisz wejść ze mną. Jesteś jakiś niepoważny, nie wchodź tam, Szarki, to jest niebezpieczne! Wchodzę, Didi, nara! Jesteśmy, chyba nie jest tak źle, co nie? Jest bardzo źle, przecież jest bez powodu napis znaczek STOP i są jakieś zakazy i druty kolczaste. No tak, Didi, ale może to jest tylko, żeby tak fajnie wyglądało, no bo wygląda w sumie całkiem spoko, co nie? No dlatego widzisz, to są drzwi... Jest jakaś korona. Co jeżeli tam jest król Siaiter? Nie, tam nie ma żadnego króla, ja nawet nie chcę tego sprawdzać, ja tam nie wchodzę, jak chcesz, to idź sobie sam. A, jaki duda, Ja nie mogę. No dobra, to ja sobie wejdę w sam w takim razie. Widzisz, jestem już za znakiem stop i nic mi się nie stało. Dlatego wchodzę teraz do tych drzwi dara, Didi. Ej, co jest? Tu są drzwi! I chyba muszę wybrać, w jaką postać chcę się zamienić. No nie wie, że to jest czaderski, że ja mogę sobie wybrać postać! I wiecie co? Wybiorę sobie i chyba zamienię się w tego czaderskiego Rekina! Brałem Rekina i nim jestem! Zobaczcie, jaki czaderski rekin! No dobra, teraz otwieram. Otwieram te drzwi. Eee, ile tu jest wody? o całkiem fajne. Aaa, to jest jajty! Przecież był wielki znak, że masz tu nie wchodzić. Dlaczego tu wlazłeś? Ponieważ chcecie pokonać ja i teli pokazać, że nie jesteś najlepszym stworzeniem morskim, tylko rekiny są czaderskie! Haha, <laughs> widzisz swoją wielkość, a moją. Mogę cię w każdej chwili połknąć! A ty, głupku, nie połkniesz mnie, patrz jak cię biję. Chyba nie masz szans z rekinem, co nie? Mam i to bardzo duże szanse z tobą, Kido, zaraz cię zjem. Będziesz moją wykałaczką. Miałem o tobie historię, zjadłeś tego biednego rybaka, pożałuję. Co ci? powiedział, że go zjadłem. No widziałem historię, więc pożałujesz tego. Nie masz na... Już usprawiedliwienia. Żeby go zjeść, to trzeba mielić zębami, a ja go połknąłem, bo był taki mały jak ty. A, nie mogę. Ci mi się nie da pokonać. Jesteś zbyt wielki i szybki. Dobra, ja się poddaję w takim razie, Siya Iter. Tym razem wygrałeś, ale zobaczysz, jeszcze do ciebie wrócę. Ha, ha, król może być tylko jeden. Dzowie, to nie ma sensu. Siya Iter jest naprawdę potężny. Didi miał rację, ja stąd spadam. Didi nie Zdołałem go pokonać. Czyli tam była jakaś walka ze Seater? wiedziałem, żeby tam nie wchodzić. O, miałeś rację, ja niestety tam wszedłem. Ale dobra, Didi, wejdźmy teraz do tego portalu. Albo nie, wejdźmy do tego malutkiego. To będzie ciekawe, chodźmy. Nie jesteśmy? Czemu tutaj jesteśmy w jakimś porcie? Przestańcie gadać, gówniarze, i do roboty się zabierać w tej chwili. I dla jakiej roboty? My nie chcemy iść do żadnej roboty. Możecie posprzątać te plamy oleju, posegregować skrzynki i później wam... Co powiem co więcej No nie, Didi, słyszałeś, musimy to zrobić Tak wygląda ten portal Chwila, czy my jesteśmy... Tam jest statek, ale czadersko Czyli pewnie będziemy musieli przetransportować Te beczki na statek No dobra, zrobimy to w takim razie Dobra, Szarki, ty przenosisz beczki Ja czyszczę te plamy z oleju No dobra, tylko chwila, ja też se ich trochę wyczyszczę Żeby on się potem nie biał Do nas problemu, że tylko ty coś robisz Bo on tak pewnie zrobi Ale dobra, musimy przetransportować Transportować te beczki, tylko po co tak właściwie? Nie musimy je załadować na tamten statek, co przyjechał po transport. No nie głupi pomysł, w takim razie załadujemy je, Dili, na ten statek. Mam 13 beczek i idę je właśnie tam załadować. A w takim razie teraz, widzowie, będę kładł te beczki tak, jak prosił mnie ten pracownik, ale dalej nie rozumiem, po co mam to robić. Głupko, ty, dlaczego to tu kładziesz? Ty masz to załadować na ten pokład? No ale to nie jest niebezpieczne, tam podobno są straszne toksyny. To są straszne i niebezpieczne, dlatego masz zrobić to ostrożnie. dobra, położę to w takim razie, ale to jest naprawdę niebezpieczne. Dobra, Didi, i jak posprzątałeś już ten olej? Sprzątałem i pomogę ci teraz ładować te skrzynki, bo słyszałem na drugim końcu portu, że krzyczy po tobie ten gostek. Ej, nie pomagaj mi, Didi, to jest głupi pomysł. On mówił, że tam są niebezpieczne rzeczy, co ty zrobiłeś? Takie niebezpieczne rzeczy, coś się wylało! Didi mówiłem ci nie rób tego, bo to jest niebezpieczne. Co ty teraz zrobiłeś ten? Statek Dili teraz jest skażony Musimy stąd uciekać Ja stąd spadam O ty dzieciaku mi zrobiłeś, dlaczego to wylałeś Patrz co mnie zrobiłeś ze mnie Nie, jaki straszny infected water To nie byłem ja, to był Didi Zostaw mnie w spokoju Pożałujesz tego co zrobiłeś Właśnie cię zjadłem. Wiłem Didi, żebyś szybciej przynosił te substancje I zabawki, ja nie mogę Ty się w ogóle mnie nie słuchasz No co mam ci poradzić, pierwszy raz byłem w czymś takiej sytuacji Chodźmy może do tego portalu wydaje się być przyjemny. Dobra, wejdźmy do tego portalu, a potem Didi zobaczmy inne portale, na przykład Blupa albo El Gran Maja. Maya, ale dobra, wejdźmy teraz do niego. W dzisiejszym odcinku będziemy musieli wejść do wszystkich portali Bloopa, dlatego Didi możesz wybrać dzisiaj pierwszy portal, do którego pójdziemy i powiem ci szczerze, że ja się naprawdę boję, bo zobacz, one wyglądają wszystkie strasznie. Do no, oprócz tego, to może Didi pójdziemy do tego najsłabszego. Nie ma opcji szarki, nie wchodzimy do tego portalu, sam powiedzieć, że ja mogę wybrać pierwszy Dlatego wybieram pomarańczowy portal Więc do tego najpierw chcę wejść Didi, no nie, ja nie chcę wchodzić w ogóle Do tych portali, czemu ja to robię Proszę cię, może jeszcze uda się Zmienić decyzję Masz rady zmiany decyzji, wchodzimy teraz I w tej sekundzie No dobra, ale widzowie muszą zostawić teraz łapkę w górę Żeby tam wejść, bo nie można Teraz tam wejść, Didi, spróbuj No dobra, próbuję i ej, jest jakiś problem Czyli widzowie nie zostawili łapki Didi, jak ty to robisz no nie wierzę. Widzowie zostawcie łapkę, a ja teraz próbuję wejść do tego portalu. No i dobra, Didi, jesteśmy właśnie w historyce. Zobacz, ludzie zaczęli eksplorować Bloopa. A, ciekawe, co tam znaleźli, ale zobacz, jest helikopterów nad nim. No, tutaj jest zero, znaczy nie, jest jeden, faktycznie, nawet dwa. Ale, dwi, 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 mi się wydaje, że tych helikopterów jest więcej, no bo w końcu taki blub. Ej, ale ja nie wiem, myślisz, że on istnieje? Na pewno istnieje, skoro są filmiki w internecie. A, no właśnie, jak coś jest w internecie, to na pewno istnieje. No więc dlatego musimy zobaczyć kolejne. I zaczęli zrzucać na niego bomby. Ej, zobacz, jak on wygląda. Widzisz tu jego oko? Ej, on wygląda trochę jak jakiś wieloryb, tylko jest 10 tysięcy razy większy. No, taki nawet 100 tysięcy razy większy. Ej, szczerze, jakbym spotkał Blupa Didi, to chyba wolałbym już e, zamknąć oczy do końca życia. Mi lepiej powiedz, co to jest zaznaczone w tym kółeczku? No, chyba Didi są te bomby, o których jest mowa. Dlaczego zrzucali na niego bomby? Nie mam pojęcia, chyba chcieli się pozbyć tego Blupa. Ale on wygląda na takiego Milusińskiego, no nie. Ej, nie podoba mi się to, Didi. Musimy coś z tym zrobić. Eee, tylko, że jesteśmy dziećmi. Więc no niestety nie zrobimy, ale. Zobaczmy dalej I obok pojawiła się El Gran Maya I Blup myślał, że to ona go atakuje Co? Ile? to czyli, że ludzie wypętali teraz wojnę między Blupem a El Gran Mayą? Mam nadzieję, że nie Ej, a myślisz, że kto wygrałby pojedynek? Blup czy El Gran Maya? El Gran Maya raczej wygrała pojedynek No w sumie tak El Gran Maya jest mega silna No dobra, Didi Zobaczmy w takim razie, co było dalej Blup się zdenerwował i zaczął do niej podpływać Po jak on jest obrzydliwy Obrzydliwy wściekł Wait, niebezpieczny, Zobacz, jego oczy teraz są żółte. Tak, A, zobacz, tutaj są kamery, które normalnie kamerują to, co się tutaj dzieje. No i ciekawe, czy nagrali coś ciekawego? Nie mam pojęcia, Dili, ale dobra, poczekaj, zobaczmy, co jest na samym końcu. Wtedy zaczęła się walka i doszło do najgorszego. Dili, nie dowiemy się, kto wygrał. Czego się o tym nie dowiemy? Nie wiem, ale ja chyba to dobrze, bo ja nawet nie chcę wiedzieć, kto wygrał, bo mi jest ich szkoda, to nie ich wina. A oni się biją przez ludzi i ja nie. Nie mogę, dobra, wracajmy tam. No dobra, Didi, to teraz ja wybieram pierwszy portal. E, w sensie, no, ja wybieram sobie portal i wybieram portal tego straszniejszego blupa. Ale dlaczego ten portal wybierasz, a nie na przykład ten drugi albo pierwszy? No, bo stwierdziłem, że jak ty już wybrałeś jeden ze straszniejszych, to ja też wybiorę taki, dlatego wchodzę do niego. No widzowie, jestem teraz ekstremalnym dużym blupem. Tylko dlaczego ja jestem blupem? Ej, chwila, i gdzie jest Didi? Dobra, muszę go znaleźć. Didi, gdzie jesteś? Ty jesteś blupem, a ja jestem rekinem. <laughs> Ty jesteś faktycznie tylko rekinem. Ej, to chyba dlatego, że ja pierwszy wszedłem do portalu. Ej, czy to nie oznacza, Didi, że ja muszę cię zjeść? Nie, nie zjadaj mnie tylko, proszę. Ja chcę jeszcze przeżyć trochę swojego życia. No tak, ale jesteś rekinem, czyli zabrałeś mi coś, co ja lubię robić, bo ja kocham być rekinem. Dobra, Didi, wiesz co? Blub jest głodny i Blub musi zjeść. Am, niam, niam, Przez to ja próbuję się od ciebie, ty mnie zjadasz! Didi, jesteś takim smacznym rekinkiem. No chodź tutaj. O, właśnie, teraz cię połykam w całości. A, Zjadłem Didiego! Jestem najlepszym i największym potworem morskim. To mi się podoba! Właśnie tak, to powinno wyglądać. Głupi Didi. z czego ty się śmiesz. Dzięki tobie jestem teraz najpotężniejszą Elgran mają na świecie. Na pewno, bo ci uwierzę. Gdzie ty niby jesteś? Czekaj. Ej, co jest? Czemu ty jesteś ogromny, Didi? No mam pojęcie, ale chyba dlatego, że mnie zabiłeś, te ewoluowałem i teraz ja cię zjem. Nie, nie możesz mnie zjeść, Didi. Dogadajmy się jakoś. Ach, ty chcesz się dogadać. Nie chcesz się dogadywać, jak ja byłem rekinem. Ej, Didi, no nie Możesz mnie jeść, ej, muszę uciekać przed nim! Wracaj tu! Gdzie ty jesteś? Oooooo! Zobacz, teraz może wejdźmy do tego portalu Blue i To jest świetny pomysł, więc możemy tam wbiec w tej sekundzie. Tak, wejdźmy tam. As, y, jestem tutaj. O mój Boże, tu jest jakiś nurek! No lepiej przeczytaj tą historię, żebyś się dowiedział. Pewien człowiek postanowił udać się w rejs i znalazł coś niespotykanego. I tu nie gadaj, że ciebie znalazł! Dokładnie, no, nie! Nie, nie, nie mnie! Znalazł mojego tatę To no twój tata, on jest taki ogromny To no właśnie, on był najpotężniejszym El Gran Maya Ale czadersko, mam nadzieję, że ty też taki będziesz Dobra, czekaj Jakie on ma szpony, większe od twoich No bo jest większy pięć razy ode mnie To nic Z... dziwnego, że ma wielkie szpony No tak, ale czekaj, bo on się zbliżył I zobaczył wielkie szczęki I postanowił się oddalić O nie wierzę Nie dziwię się, ja też bym się oddalał Jakbym zobaczył takie wielkie szczęki, tylko głupek by tam szedł. No i ten Nurek poszedł, więc sobie lepiej poczytaj dalej co jest napisane. Ale jeden kolega zaczął go badać i ten się obudził. Twój tata się obudził. Pewnie go obudził ze snu. Nie wierzę. Czy chcesz mi powiedzieć, że on był pierwszym człowiekiem, który odnalazł wasz gatunek? Tak i szybko zginął. W sumie nie będę ci spoilerował. Czytaj dalej. Otworzył paszczę, a Nurek postanowił tam wejść. Nie wierzę, że on jest taki głupi, że postanowił wejść do paszcie twojego taty. <laughs> Weź zobacz, co ma między zębami. O, widzę. O, Boże. To ale ja, się... ja, ja, ja. Jakieś xy, zaraz ty tu będziesz. Kartuje jest. Ej, jestem twoim synem, a ty moim tatą. Nie możesz mi grozić. No, ale jesteś człowiekiem i zobacz, co mój tata zrobił z człowiekiem. E, Zjadł go. O, mój Boże. I dlatego wy zostaliście tutaj na lądzie, ponieważ on odkrył wasze istnienie. O, mój Boże, to baga straszne. No, ale dobra, znam już całą historię o twojej rodzinie. Co teraz? No to teraz, synek, musisz się podszkolić trochę, więc musisz iść do szkoły. No dobra, to będzie w sumie fajna przygoda. Teraz dowiedzieliśmy się trochę o El Gran Maja. No to było niezłe, Didi. Naprawdę to było niezłe, ale teraz został nam ostatni portal, dlatego widzowie, zostawcie teraz suba, a my z Didim tutaj wchodzimy. gdzie my jesteśmy? Czemu tutaj jesteśmy w jakimś porcie? Zestańcie gadać, gówniarze, i do roboty się zabierać w tej chwili. Ile jakiej roboty? My nie chcemy iść do żadnej roboty. Musicie posprzątać te. Plamy oleju, posegregować skrzynki i później wam powiem co więcej. No nie, Didi, słyszałeś. Musimy to zrobić. Tak wygląda ten portal. Chwila, czy my jesteśmy? Tam jest statek, ale czadersko, czyli pewnie będziemy musieli przetransportować te beczki na statek. No dobra, zrobimy to w takim razie. Dobra, Szarki, ty przenosisz beczki, ja czyszczę te plamy z oleju. No dobra, tylko chwilę. Ja też sobie ich trochę wyczyszczę, żeby on się potem nie miał do nas problemu, że tylko ty coś robisz. Bo on tak pewnie zrobi. Ale dobra, musimy przetransportować te beczki. Tylko po co tak właściwie? Nie musimy je załadować na tamten statek, co przyjechał po transport. To no nie, głupi pomysł. W takim razie załadujemy je, Didi, na ten statek. Mam 13 beczek i idę je właśnie tam załadować. A w takim razie teraz, widzowie, będę kładł te beczki tak, jak prosił mnie ten pracownik. Ale dalej nie rozumiem, po co mam to robić. Głupko, ty, dlaczego to tu kładziesz? Ty masz to załadować na ten pokład. No, ale to nie jest niebezpieczne. tam podobno jsou strašné toxiny. To są straszne i niebezpieczne, dlatego masz zrobić to ostrożnie. Dobra, położę to w takim razie, ale to jest naprawdę niebezpieczne. Dobra, Didi, i jak, posprzątałeś już ten olej? Sprzątałem i pomogę ci teraz ładować te skrzynki, bo słyszałem na drugim końcu portu, że krzyczy po tobie ten gostek. Ej, nie pomagaj mi, Didi, to jest głupi pomysł. On mówił, że tam są niebezpieczne rzeczy. Co ty zrobiłeś? Takie niebezpieczne rzeczy, coś się wylało. Didi, mówiłem ci, nie rób tego, bo to jest niebezpieczne. Co ty teraz zrobiłeś ten... Statek Dini teraz jest skażony, musimy stąd uciekać, ja stąd spadam O ty dzieciaku, mi zrobiłeś, dlaczego to wylałeś, patrz co mnie zrobiłeś ze mnie Nie, jaki straszny infected water, to nie byłem ja, to był Dini, zostaw mnie w spokoju Pożałujesz tego, co zrobiłeś, właśnie cię zjada! Dini, zobacz jakim jestem kozackim rekinem, zjadłem już tutaj prawie wszystkie ryby, jakie istnieją Oj, tutaj jest nawet delfin, też go zjem, Niam niam niam, niam, niam. Szarki, wychodź z tej wody w tej chwili, bo to są wody od El Gran Mai. Nie obchodzi mnie ta Didi. Ja sobie tutaj będę tak długo, a zim wszystkie stworzenia morskie, bo jestem mega głodny. Poza tym, widzisz, mogę tutaj zamieniać się w takiego kozackiego rekina, a na lądzie już nie mogę nim być. Ale ona się na ciebie wkurzy przez to, że zjadasz jej jedzenie. Wychodź tamto w tej chwili, Didi. El Gran Maya nie istnieje. To są tylko plotki. Wierzysz w to, że ona by tu była? Dobra, zresztą idź sobie, Didi, bo ja jeszcze tu trochę posiedzę. Nie szarki, ona nadpływa! Co? Gdzie ona jest? Ja stąd zbiewam, sam się z nią użera, nie chcę być przy tym. A, Didi się wystraszył kogoś, kogo nie idzie nawet. To, że ja niby nie istnieję, co ty robisz na mojej wodzie? O mój Boże, maja naprawdę istnieje, przepraszam, przepraszam, nie chciałem tego robić. Radzę się stąd wynosić, bo inaczej zaraz cię zjem. O, nawet mnie nie dogonisz, ty głupia El Granmaja. ha <laughs> i co teraz? Byłem na twojej wodzie, a ty nawet nic mi nie zrobiłaś. Dara, ty głupku. I tak ciebie dorwę, ciebie i Didiego, więc lepiej bądźcie ostrożni. O nie, ona mi grozi, widzowie. Muszę stąd jak najszybciej uciekać i ochronić swój domek, żeby mnie nigdy nie dopadła. Didi, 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 didi. ratunku, ratunku. Ha, <laughs> ha, do nas idzie, powiedziała, że nas pokona i zje. Nie, no, żarki, wiedziałem, że to cię tak skończę. od razu cię ostrzegam, żebyś stamtąd wychodził. Przez ciebie mamy teraz kłopoty! No mamy i to straszne, Didi, ratunku. Musisz mi pomóc jakoś uzbroić nasz domek! No nie, znowu muszę za ciebie sprzątać. Mi się już to nie podoba. Za bardzo kozaczysz ostatnio! No wiem, przepraszam, Didi, nieważne, bierzmy się do roboty i musimy zbudować pierw fosę z lawy. Biorę się w takim razie, Didi, za robienie tej fosy. Dlatego właśnie będę rozwalał widzowie takim specjalnym efektem właśnie tą trawę, ponieważ to dzięki... Temu mogę to zrobić 200 razy szybciej. przez co Elgran Maja nie będzie miała z nami żadnych szans, Didi. Ej, no szarki, po co ja to robiłem, skoro ty masz te magiczne sztuczki. Nie mam pojęcia, ale wiesz co, Didi możesz zrobić? Możesz tutaj położyć Redstone, bo damy tam właśnie toksyczne biny, a ja zajmę się Didi teraz tutaj wylewaniem lawy. Ale właśnie widzowie lawę, dlatego właśnie ją stawiam. O, Didi, jak ty to kozacko zrobiłeś! Co prawda nie tak szybko jak ty, ale też nieco tam potrafię zrobić. Co prawda, ej, wy... Wyrzuć mi toksyczne miny i ja wtedy postaram się tym moim ekstra sposobem dać je na ten redstone. Ale szarki to nie są toksyczne miny, tylko to są toksyczne kolce. Dobra, czy to ma jakieś znaczenie? Dawaj mi to. Ej, Didi! E, didi, jaki ty jesteś słaby, jak patrz na to! Ja to zrobiłem w sekundę! No nie, jak ty to robisz? Mi się to w ogóle nie podoba, bo ja tu chyba nie jestem w ogóle potrzebny. <laughs> no to prawda, ale widzisz, Didi, ja nabroiłem, więc ja po prostu wezmę to już na siebie. Ja może zrobię teraz wielki pasek z a ty na to dasz kaktusy. Dobry pomysł. Musimy to obrobić kaktusami, Didi. Tak będzie właśnie najlepiej. Dobra, to w takim razie. O, nie widzisz, co tutaj się dzieje. Już wszystko naprawię, więc się nic nie dzieje, szarki. No to teraz, Didi, zobacz tylko na to, bo właśnie rozwieszam tu wszystkie kaktusy. Ale za mało ich tutaj dałeś. Przecież ona przez nie przeskoczy. Jesteś taki pewien? A myślisz, że teraz przeskoczy? Bo mi się nie wydaje. Z historii ona jest podobną strasznie wielka, więc skażę na 6 kratek. I to ja chyba spotkałem jej minie. Turową wersję. Chyba jej dziecko, ponieważ było naprawdę małe. No, chyba, że tak ci się wydawało, bo reszta ciała była pod wodą. Tak też mogło być. Dobra, Dili, możemy dodać tutaj teraz ruchome piaski. Wiesz co? Ja zrobię coś takiego. Ty dodaj tu ruchome piaski. Jasne, pewnie będę podawał teraz po jednym bloku te ruchome piaski, gdy Ty potrafisz to ubożyć w jednym momencie. No w sumie prawda, Dili, bo ja jestem takim mega znawcą. Dobra, pomogę Ci, niech Ci będzie. Patrz, robię to raz, dwa i trzy. Ale ty dodaj choć o nie, przez przypadek zniszczyłem tu ziemię Szarki, my tam nie potrzebujemy wielkiej dziury Tak, wiem, już to naprawiłem Ale Didi, dodaj tu jakieś pułapki czy coś takiego Może na niedźwiedzie, a może jakieś kolce Musimy tam dać naprawdę dużo rzeczy A ja dodam Didi tutaj obsydian Ponieważ zrobimy taką oto wielką bramę z niego O, świetny pomysł To ja w takim razie daję te pułapki na niedźwiedzie Ciekawe, czy one w ogóle zadziałają No jeżeli nie zadziałają, to będzie mega lipa I nie damy sobie już rady Właśnie dodałem do zrobienia obsydian. Więc tutaj będzie już wielki problem, żeby przejść do nas po bokach. A w widzę, dodałeś tu mega dużo pułapek. Czas, żeby ja też dodał, może miny. Mam lepszy pomysł niż te twoje miny, Szarki. To chcesz dodać, Didi? Skoro Elgran Maja jest wielką rybą, prawdopodobnie, to musimy wylać fejkową wodę. Więc jak ona wejdzie do fejkowej wody, bo pomyślcie, że to jest zwykła woda, to zacznie ją dymyć bić. Ej, dobry pomysł. Też to zrobię, Didi. Dobra, w takim razie daję tu jak najwięcej tej fejkowej wody. To ona pomyśli, że jesteśmy głupi, bo daliśmy tutaj zwykłą wodę. Właśnie, a pewnie zwykła woda jej doda siły, a ta zabierze jej siłę. Właśnie, dobra, to wygląda naprawdę ekstra. Ja dodam jeszcze do tego właśnie oto mur z takich kolcy. To wygląda, jakby szła normalnie do jakiegoś więzienia, ale to ją bardzo osłabi, tylko że ona może to normalnie ominąć. Więc ja, Didi, zrobię jeszcze coś takiego, żeby nie mogła tego właśnie ominąć. Świetny pomysł, szalki, z drugiej strony to samo zrób. Dobra, i właśnie zrobiłem to też z drugiej strony, dlatego, Didi, musimy dodać jeszcze jakieś miny, bo ona jest tak wielka, że na pewno na nie wpadnie. Dobra, nie dam ich za wiele, żeby te moje konstrukcje nie wybuchły, ale dobra. Tyle chyba będzie w porządku, więc miny mamy już gotowe. Didi, czy co my możemy jeszcze więcej tu dodać? Bo na pewno coś się da. Muszę tylko pomyśleć, bo nie mam pomysłu dokładnie, co można tu jeszcze dać. Na pewno Didi zbuduje sobie tutaj trochę taką fosę, żeby móc do niej strzelać, no bo ja inaczej nie dam rady jej pokonać, dlatego tutaj buduję coś takiego, widzowie, możecie sobie zobaczyć i to będzie piękne. Ona nie ma ze mną żadnych szans. To może szarki, porób sobie takie wieżyczki, z których będziesz, mógł strzelać do niej. To no dobry pomysł, bo w końcu będę miał jetpacka dlatego zrobię sobie taką oto właśnie wieżyczkę i będę do niej nawalać O, oh, nie ma ze mną szans! No dobra, i chyba myślę, że mamy to już gotowe, ale jest pewien problem. Muszę się jeszcze uzbroić. No dobra, takie uzbrojenie chyba mi wystarczy. Zobaczcie, jak ja kozacko wyglądam A, właśnie, chwila. Tego muszę mega uważać. Didi, jesteś gotowy? Ty sobie chyba jaja robisz, że ja z nią też to jest Twój problem, nie mój. Ja z tym nawet nie mam zamiaru walczyć. I przecież musisz mi jakoś pomóc. Poprosiłeś mnie tylko w budowaniu bazy, reszty ty resztą sam się zajmij. Nie wytrzymam, zostałem z tym sam. No nieważne, czekam na nią w takim razie. O mój Boże, nie wiesz, że Elgran się właśnie zbliża tutaj. No i teraz obrywasz z mojej rakietnicy. Ała, to w takim razie ty obrywasz z mojej rakietnicy, a masz. Tylko, że ja... obrywałem, ale to boli strasznie, ła tu wybucha. To no, wybuchają miny, bo jesteś mega głupi. Jak widzisz, wpadłeś w nie. O nie, skończyła mi się rakietnica. Jak ty do mnie nawalasz, to mega boli. A masz w takim razie ode mnie z mojego super miecza. O Boże, miecza z mojego karabinku. Muszę cię Nie dasz mi rady, nie dasz mi rady. Dobra, on się zbliża do tej wieżyczki. Widzowie, muszę stąd odejść i wracam na swoje miejsce. Ej, mam mało amunicji, dlatego muszę być naprawdę oszczędny. Ale głupek dał tutaj wodę, która mi odnawia życie. Ej, chwila, dlaczego ona mnie bije? Bo to jest fejkowa woda. aba. O, ty masz teraz rakiety! Ej, ty mi prawie cały domek zniszczyłeś! Ja nie mogę! Dobra, on jest naprawdę mocny, widzowie. Dobra, napełniam i strzelam! Ej, dlaczego ja mogę chodzić? Ta pułapka mi zatrzymała. Ej, chwila, da, ja się zapadam! Oj, i będziesz się zapadał! Cały czas dostajesz. Ała, ja też dostaję, dobra, muszę tutaj sobie odbudować. I nawalam do ciebie, ty głupi Elgrand Maja. Haha, ha, dostałeś! O, ty dostałeś z mojej rakietnicy! No nie, skończył mi się amunicja w moim miniganie. Ej! On ma te namierzające! To dlatego ja tak dostaję. Dobra, nawalam do niego z tego. Ej, jakaś trucizna mnie dorwała, coraz szybciej ginę. O nie, tu są kaktusy, ale na szczęście udało mi się przeskoczyć! Jeszcze jest mój Tesla gun! Przez to jest po tobie, zaraz! O nie! Ao! do mnie rakietami i mnie trafił! Bo on ma te głupie auto nawieżanie! Jeszcze dostaję z kaktusów! Przestań, nie namierza! O mam jedno serduszko! Nienormalny jest! Ja nie mogę, dobra, on naprawdę dużo bije. Żałuję, że wszedłem na Twoje wody. Daj mi już święty spokój. Nie ma takiej opcji, muszę Cię pomścić teraz. Nie, już po tobie. Teraz nawalam do Ciebie z mojego super gada. O nie, on jest tak blisko. kończy mi się życie. A, udało mi się. Pokonałem go, widzowie. Całe szczęście. Ale wiecie co, to nie koniec, bo El Gran Maja może przysłać więcej potworów, albo.